Basia patrzy na światełka, Maria także na nie zerka. Światła płyną synchronicznie, wyglądają tak prześlicznie. W górę, w dół, w górę, w dół, tańczą światła, świetny taniec. W górę, w dół, w górę, w dół, chyba są zaczarowane.
Jesteśmy elfy, elfy wesołe, zielony ubiór to nasz znak. Czapeczki mamy, mamy na głowie, wszyscy nas znają, tak, tak, tak. Pan Mikołaj z nami jest, co on robi, dobrze wiesz, pomagamy zawsze mu, a jest chyba nasz ZS.
To było, ale to było.
Cuando la mamita hacen tacatá, tacatá, dale mamacita con tu tacatá, dale mamacita, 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 tacatá. Mira cómo dice mi tacatá, que empieza la fiesta, tacatá, la gente bailando el tacatá, todo el mundo gritando, tacatá, sube el volumen de tacatá, mueve tu culito, tacatá, también el pechito, tacatá, no mueve esa pieza.
It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget.
The bigger they are, the harder they fall. These biggity boys are diggity dog. I have 'em like Miley Cyrus, clothes off, twerking in their bras and thongs. Timber, face down, booty up, timber.
I've been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. One look and I forget everything.
Back to the streets.
Here we go, here we go, here we go, oh! Here we go, here we go, here we go, oh! Here we go, here we go, here we go, oh! Here we go, here we go!
Whoa, ready, set, go! I got the flow to make the girlies say, So, don't get your panties in a twist.
oh!
When the last time y'all heard it like this?
When the last time you heard it like this? JVB, the boys, the misfits. Toss me the keys to the cherry red Benz. Two-seater, only you, no friends.
Now to begin, the wheels are spinning in. Crisscross and I'm gone. I keep it on. Doors open, so baby girl, get in. I still rock your body till dawn.
Big body Beamer with the 22 floating. Windows down with the whole top. To the show. Let's go. Here we go, here we go, here we go.
O, chodźcie! Ciocia Halinka przysłała zdjęcia z ostatniego długiego weekendu.
Ciocia Halinka?
Nowa żona wujka Mariana.
No tak, zapomniałam. I co ciekawego u nich?
Wujek Marian tyle naopowiadał cioci Halince, jaki Beskid Niski jest ach i och, że postanowiła przyjechać i na własne oczy zobaczyć, jak tu jest pięknie.
I jak, podobało się?
Pokaż te zdjęcia. Widzę, że cały pobyt nieźle udokumentowany.
Oczywiście, ale po kolei. Jak już mówiłam, postanowili przyjechać na długi listopadowy weekend. Pooddychać, pozwiedzać i naładować akumulatory. Już w drodze ciocia Halinka wpadła w panikę. Przysnęła sobie i kiedy się obudziła, zobaczyła tablicę miejscowości pisane cyrylicą. Pomyślała, że wujek wywiózł ją za granicę, na Białoruś czy gdzieś. Na szczęście wujek jej tłumaczył, że to po łemkowsku, bo mieszka tu spora mniejszość łemkowska. I jakoś szczęśliwie dojechali.
Po śniadaniu postanowili, że Halinka musi zobaczyć nasze przepiękne jezioro Klimkowskie. Niestety wody jak na lekarstwo, bo jest susza hydrologiczna, ale i tak się im bardzo podobało. Pospacerowali, pooglądali, zrobili foty na Insta i postanowili pojechać coś zjeść. Wybór był tylko jeden. Pojechali do Wysowej. Cioteczka chciała trochę pobrylować w uzdrowisku.
Wysowa to nie Ciechocinek, ale i chyba bardzo jej się podobało. Park, pijalnia, tężnia solankowa, trasy spacerowe, świetne miejsce na odpoczynek, a w restauracjach przepyszne polskie i łemkowskie jedzenie. I oczywiście Wysowianka, znana w całej Polsce woda mineralna.
Wracając do tematu, ciocia z mamą poszły na basen, ale nie pozwoliły sobie zrobić zdjęć w strojach, a panowie poszli na rydzę.
Były?
Trochę nazbierali, ale szału nie było.
No tak, święto rydza jest na początku października, ale fajne zdjęcia.
Wieczorkiem umówili się jeszcze na pizzę z rydzami i jakieś tańce.
To sobie wujek z ciocią poszaleli?
Nie za długo, bo w niedzielę też mieli mnóstwo do zwiedzania. Z samego rana w planach był Regietów. Wujek tyle naopowiadał, jak w młodości trenował, że cioci zamarzyła się jazda konna.
W Regietowie jest największa w Polsce stadnina koni huculskich, a kilka tygodni temu byłam na spędzie koni z pastwisk do stadniny. Przepiękne widowisko, konie w galopie, rozwiane grzywy, stukot kopyt, po prostu bajka.
A cioci się podobało?
Oczywiście, to urodzona Amazonka.
No, jak wracała, to dziwnie trzymała się za pewne miejsce i je ciągle rozmasowywała.
Po południu wujek stwierdził, że skoro było coś dla ciała, to teraz należy się coś dla ducha. I pojechali do Kwiatonia.
Halinka pierwszy raz w życiu widziała cerkiew i to jaką, wpisaną na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
To prawdziwe cudo architektury drewnianej z XVII wieku. Niestety zabrakło czasu, aby zobaczyć pozostałe obiekty UNESCO, Brunarek i Sękowej. To zostawili sobie na następny raz.
Ciocia tak się zafascynowała kulturą łemkowską, że wieczorkiem jeszcze sobie poczytała o Łemkach i Nikiforze Krynickim.
Czy to ten łemkowski malarz prymitywista?
Oczywiście.
Poniedziałek był ostatnim dniem pobytu wujostwa. Postanowili maksymalnie wykorzystać czas i po śniadaniu pojechali zwiedzać cmentarze z I wojny światowej.
W maju 1915 roku na naszym terenie została stoczona największa bitwa na froncie wschodnim. Pod Gorlicami wojskom niemieckim i austro-węgierskim udało się przebić przez rosyjski wrąb. Bitwa była zaciekła, a pozostało po niej wiele cmentarzy. Niektóre z nich to prawdziwe perełki, szczególnie te projektowane przez Duszana Jurkowicza.
Wujostwu bardzo podobała się troska o miejsca pamięci. Akurat odbywał się apel poległych przygotowany przez naszą drużynę harcerską.
W ogóle to był dzień pełen historii. W centrum wsi obejrzeli chyba jedyny w Polsce pomnik poświęcony Łemkom walczącym z Niemcami w czasie II wojny.
A na koniec hit. Zabraliśmy ich na kopiec Piłsudskiego.
Chyba się coś pomyliło. Kopiec Piłsudskiego u nas?
No właśnie jest. W Śnietnicy usypała go miejscowa ludność przed II wojną ku czci marszałka. Ciocia to była w szoku. Myślała, że kopiec jest tylko jeden, w Krakowie.
I w tym szoku to już została do wyjazdu. Cały czas powtarzała wujkowi, że muszą sobie kupić działkę i wybudować jakiś domek, bo ona to się zakochała w Beskidzie i koniecznie muszą tu znowu przyjechać.
Dziwisz się? Zawsze powtarzam, że Beskid Niski jest the best.
Całkiem spoko ta ciocia Halinka. Jak następnym razem przyjedzie, to też nie będzie się nudzić. Nasza okolica ma jeszcze wiele do zaoferowania. Już mam plan, co jej pokażemy.
Ludwik Jerzy Kech o rodzicach. Dzieci, nie czas dziś na kawały i na żarty płoche. Dziś sobie o rodzicach pogadamy trochę. Zwykle bywa ich para, jeśli się nie mylę, a jak się porozwodzą, jest dwa razy tyle. Przeważnie są małżeństwem. Nie żeby rzecz rzadka, żeńska część rodziców nazywa się matka. Ona wiąże swe życie z konkretnym ojcem. Męską część rodziców nazywamy ojcem. Matka, gdy was rodziła, pragnęła być tatą, a tato z tego bólu był pod dobrą datą. Potem wspólnie stwierdzili, wpatrując się w dziecię, że dotąd piękniejszego nie było na świecie. Spokój, dzieci, nie skaczcie, nie czujcie się w niebie. W gruncie rzeczy was chwaląc, wychwalają siebie. Jak ojciec ci schlebił, to skąd się to wzięło? Stąd, że jesteś cudowny, boś ty jego dzieło. Bardzo dziwni są w tych sprawach ludzie dorośli. Matka też ma słabość do swej latorośli. I oto fantastyczny punkt wyjściowy macie. Trzeba umieć wygrywać mamę przeciw tacie.
Głupie dziecko przegapia ten moment, a liści mądre ma z niego radość i liczne korzyści. Połowa twych rodziców jest bowiem gotowa, by mieć zawsze inne zdanie niż druga połowa. Nie bierzcie strony ojca, ani strony matki. Najlepiej być bezstronnym, moje drogie dziadki. A w ogóle rodziców trzeba trzymać ostro. Jak masz brata, to z bratem, jak siostrę, to z siostrą. Bo rozpuszczą się do takich granic, że będą gotowi dzieciom nie pozwalać na nic.
Paweł i Gaweł w jednym stali domku. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie waży nikomu. Gaweł na dzik krzew myślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły, stołki. Gonił, uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i trąbił, krzyczał do znoju. Znosi to Paweł. Nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze.
Zmiłuj się, waćpan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą.
A na to Gaweł:
Wolność Tomku w swoim domku.
Cóż było mówić? Paweł ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powału coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk, puk, zamknięto, spogląda przez dziurę i widzi, cóż tam, cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie.
Co waćpan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ mos, panie, mnie kapie po głowie.
A Paweł na to:
Wolność Tomku w swoim domku.
Z tej to powiastki morał w tym sposobie: jak ty komu, tak on tobie.
Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj, ulubione me pieścidełko. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj.
Żal mi, ale widzę, tak być musi. Nowy dzień mnie słońcem kusi, jak oprzeć się mam, no jak? Każda z nowych dróg, każdy świeży ślad, każdej ścieżki łuk wiodą znowu w świat, który z marzeń znam, który jest gdzieś tam, tam gdzie pragnę być. Gdzie się niebo i morze chcą zejść, coś woła. Daleko stąd marzenia są. Jeśli łódź moją pchał, będzie wiatr mnie wesprze, te sny za mgłą zdołam znaleźć wcale nie tak daleko stąd.
Chodzę od rana, uśmiech ubrana, taki mam ruch. Kolejna zmiana, jestem siara, tak jak sama, tu ma nowy look. Chodzę od rana, uśmiech
Wysyłamy do twoje 5 miejsc.
Kolejna zmiana, jestem siara, sama, tu ma nowy look.
Bananek. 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 Bananek.
I w drugą stronę.